Jestem przeszczęśliwa, że mogę kolejny raz zaprezentować look Dr Irena Eris na czerwony dywan. Jest to modelowanie blaskiem, rzeźbienie światłem. Bezpośrednio na skórę zaopiekowaną pielęgnacją lub pokrytą delikatną warstwą podkładu aplikuję Silky Shine. Błyszczyk jest tu kremowym różem. Miękkimi, wodoodpornymi kredkami podkreślam górę spojrzenia, intensywniej w zewnętrznym kąciku. Brwi wyczesuję wypełniającą je maskarą. Maluję również rzęsy. Brązującym rozświetlaczem podkreślam rysy twarzy. Następnie konturuję twarz niezwykłym blaskiem. To gładka tafla ekstremalnie pełna światła. Koryguję, modeluję oraz wygładzam cerę wtapiającym się korektorem. To korektor moich marzeń. Na końcu nakładam puder podwójnie blurujący, który daje nam efekt filtra. Makijaż wieczorowy, odnajdujący się także wspaniale w świetle dziennym. Zapraszam do opisu, jeśli zechcecie poznać szczegóły dotyczące wykorzystanych produktów.